Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział 2, wersety od 1 do 12. Kiedy Jezus urodził się w Betlejem, w Judei, za dni króla Heroda, mędrcy przybyli ze wschodu do Jerozolimy i pytali: Gdzie jest ten narodzony król Judejczyków? Zobaczyliśmy jego gwiazdę na wschodzie. Dlatego przyszliśmy oddać mu pokłon. Kiedy król Herod dowiedział się o tym, przestraszył się. Co to za król Judejczyków, pomyślał. Zebrał wszystkich arcykapłanów i uczonych tego ludu i pytał ich: Gdzie się ma Mesjasz urodzić? W Betlejem w Judei. Tak bowiem jest zapisane przez proroka. Muszę coś szybko wymyśleć. Wtedy Herod przebiegle zaprosił mędrców i wypytał ich starannie: Gdzie i kiedy pokazała się ta gwiazda, za którą idziecie? Ukazała się całkiem niedawno. Zobaczyliśmy ją na wschodzie. Idźcie więc do Betlejem. Gdy tam przyjdziecie, dokładniej się zapytajcie o to dziecko. Jeśli je znajdziecie, donieście mi, abym i ja poszedł oddać mu pokłon. Po wysłuchaniu króla odeszli. Wówczas gwiazda, którą zobaczyli na wschodzie, prowadziła ich dalej, aż doszedłszy stanęła nad miejscem, gdzie było dziecko. Widok tej gwiazdy napełnił ich bardzo wielką radością. Gdy weszli do mieszkania, zobaczyli dziecko z Maryją, jego matką. Wtedy upadli i oddali mu pokłon, a po otwarciu swych szkatuł złożyli mu dary. Ja daję ci złoto jako symbol twojego królestwa. Ja daję ci kadzidło jako symbol, że jesteś Bogiem. Ja daję ci mirrę jako proroctwo twojej śmierci za nas. Potem we śnie ukazał im się anioł. Obudźcie się.
Co się stało? Herod ma przebiegły plan. Chce was wykorzystać, aby zabić małego Jezusa. Ponieważ zostali uprzedzeni, by nie wracali do Heroda, inną drogą odeszli do swego kraju.